Spotykamy się na Forum Efektywnego Biznesu, ponieważ wielu przedsiębiorców zgłasza nam tą potrzebę spotkań, gdzie można się wymienić doświadczeniami, wiedzą, praktyczną wiedzą. I to jeszcze spotkań urozmaiconych, prowadzonych przez praktyków, czyli ludzi, którzy wiedzą, jak się robi daną rzecz, jak się prowadzi networking, jak się robi biznes, jak się dobrze zarządza ludźmi.
Networking to jest coś takiego trochę jak Yeti. Każdy o nim słyszał, mało kto go widział. Networking jest takim smarem, dzięki któremu biznes i kariera może się rozwijać. O tym dzisiaj tutaj żeśmy rozmawiali. Łączyliśmy ludzi, kazaliśmy się ludziom wymieniać wizytówkami, a oprócz tego jeszcze stworzyliśmy taką atmosferę, dzięki której ta wymiana wiedzy i budowa wzajemnych relacji może być kontynuowana później.
Przyszedłem, to ktoś mnie przywitał, podał mi rękę, przedstawił się i zapytał tak naprawdę, czym się zajmuję, przez co poczułem się tak, jakbym był na przyjęciu, na którym jest gospodarz, który dba o swoich gości.
Każdy z nas wychodzi z plikiem wizytówek, poznaje całkowicie nowych ludzi i okazuje się, że w którymś momencie ich ścieżki się zacierają.
Konferencja no niesamowita. Dla mnie w ogóle pierwsze takie wydarzenie tak duże, na którym byłam. Niesamowite wrażenie na mnie zrobiła przede wszystkim sesja networkingowa, ponieważ nigdy jeszcze nie byłam na sesji, w której cały czas trzeba się przedstawiać, mówić o swoim biznesie.
Bardzo dynamizujące jest to spotkanie. Można było poznać rzeczywiście mnóstwo nowych osób i spojrzeć na siebie z perspektywy poniekąd jakiejś opinii innych ludzi.
Biorę udział w wielu konferencjach różnego typu, z różnych dziedzin i te zajęcia pozwolą mi na to, żebym pewniej, łatwiej czy w sposób bardziej dostępny komunikował się z innymi.
Na przerwie kawowej nie mam czasu napić się kawy i próbuję już któryś raz dokończyć tą filiżankę i nie mogę. No, całe kieszenie wizytówek, super.
Jeżeli odpowiedni ludzie biorą się za odpowiednie rzeczy, no to efekt może być tylko jeden. Ciekawy content merytoryczny w postaci trzech wykładów.
Osoby, które to prowadzą, to nie są osoby z przypadku. Od tego trzeba zacząć i to są osoby, które naprawdę mogą coś wnieść do każdego z nas. Nieraz nam się wydaje, że wszystko wiemy, że jesteśmy najlepsi w tym, co robimy, a okazuje się, że jednak jest troszeczkę pracy przed nami.
Takich imprez brakuje. Myślę, że im więcej będzie takich inicjatyw, tym nasz biznes będzie się rozwijał.